Halo, halo, witajcie, z tej strony Thunder z CounterStrikeInfo.pl i zapraszam na kolejny codzienny przegląd tego, co ciekawego dzieje się w świecie Counter-Strike Global Offensive. Zaczynając od HLTV, widzimy, że ESL podaje informację, że najbliższy duży turniej, czyli Intel Extreme Masters Lato 2021, będzie pierwszym turniejem, na którym oficjalnie zagości w puli map turniejowych mapa Ancient. Mapka została wprowadzona w ostatniej aktualizacji, która kończyła nam ostatnią operację. No i zgodnie z informacjami właśnie na tym wydarzeniu, na tym turnieju mapa będzie w tej puli turniejowej po raz pierwszy i od tej pory wszystkie turnieje najprawdopodobniej już będą zawierały w sobie właśnie mapę Ancient. Czy dobrze, czy źle? No raczej odbiór społeczności jest na razie negatywny, ale podobnie było w przypadku Vertigo. No i jak widzimy teraz, no te mapy są, ta mapa jest dosyć często wybierana teraz na meczach profesjonalnych. Wydaje mi się, że bardzo podobnie będzie z Ancient. Po prostu zobaczymy, jakie fajne taktyki przygotowują profesjonalni zawodnicy, zaczniemy je kopiować i sami też zaczniemy częściej grać Ancient na matchmakingach. Dla mnie na plus, bo coś po prostu ciekawego się zadzieje. Może trochę szkoda, że akurat za Traina. Na pewno dużo fajniej by było, gdyby się okazało, że zniknął z puli turniejowej Mirage, który na przykład czeka wielka przeróbka i odświeżenie. No ale nie nam niestety przypada ta decyzja, a należy do Valve, no i tak postąpili, więc trzeba zaakceptować. Idąc dalej, wczoraj jako ostatnia para z tej grupy, z tej części drabinki, G2 oraz FaZe rozegrali mecz. G2 pokonało FaZe i awansowali do ćwierćfinału górnej drabinki. Nie powiedziałbym, żeby to było łatwe zwycięstwo dla G2, musieli się sporo napocić. No i na drugiej mapie zdecydowanie bardzo blisko było tego, żeby zakończyć ten mecz w dwóch punktach, no ale tutaj właśnie FaZe pokazało klasę i pazur. Wygrali tą mapę, no niestety na trzeciej już G2 poradziło sobie troszkę lepiej, ale cały czas nie jest to przegrana. FaZe po prostu spada do dolnej drabinki, gdzie spotkają się ze Sprout, ale oczywiście my czekamy na jutro, jutrzejszy pojedynek Anonymo kontra Ninjas in Pyjamas w składzie NIP-u Device, więc na pewno będzie to dosyć ciężki pojedynek. Wiemy, że Device potrafi sam wykierować sporo, sporo w meczu, no ale czekamy. <clears throat> Co mamy dalej? Informacja o tym, że MVP turnieju DreamHack Masters Spring został nie kto inny jak s1mple. Czy należy się, czy nie? No myślę, że <laughs> akcje s1mple'a są wystarczające, żeby powiedziały same za siebie, ale tutaj może odpalę kompilację przygotowaną przez Flicka. Wszystkie poprzednie na HLTV też są jego roboty, naprawdę fajne kompilacje, więc tutaj chwilę oglądania mamy akcji s1mple'a.
The man advantage, but Na'Vi, they could finish it here off the back of s1mple's double entry. s1mple would have to do it all, though. First frag found again. s1mple's doing it all. I think he knows where he's coming from. The flash is perfect. They're getting hunted. And s1mple, he finishes it for Na'Vi. That is one way to do it. Style.
No tutaj ewidentnie s1mple po prostu pokazuje klasę. Oprócz tego, jak dobrym technicznie zawodnikiem jest s1mple, no to mi zawsze imponuje jego awareness, ta świadomość tego, gdzie w danym momencie znajdują się przeciwnicy i ta jego kontrola nad sytuacją. Wydaje się, że nigdy po prostu się nie denerwuje, tylko zawsze jest opanowany, ma wszystko zaplanowane i naprawdę czasami jakby miał wallhacka w oczach. Także no gratulujemy. MVP poleciało dla s1mple'a.
Co u nas ciekawego? O właśnie, PLE wraca na LAN'a. Zgodnie z informacjami przedstawionymi tutaj przez eSportmanie, finały rozgrywek, czy całe rozgrywki, nie, dobrze <laughs> pamiętam, finały trwającej edycji PLE rozegrane zostaną na LANie. Oczywiście bez kibiców, nie będzie można wejść niestety na obiekt i sobie osobiście pokibicować, no ale chociaż będzie można popatrzeć znowu, jak radzą sobie przeciwnicy na lanie, tam gdzie ten ping nie robi różnicy, a czysty skill. Czekam, będę na pewno oglądał z przyjemnością. Kolejna ciekawa informacja. Startuje kolejna edycja EDC, European Development Championship. No i tutaj zostało zaproszonych 8 składów z Polski, które będą rywalizować o dwa sloty na rozgrywkach europejskich. No tutaj jeszcze widać, że tak naprawdę zaproszonych jest 6 zespołów, a dwa zostaną wyłonione w otwartych kwalifikacjach. Także jeszcze musimy zaczekać, żeby dowiedzieć się, jaki będzie pełny tutaj przekrój drużyn, ale na pewno będzie też bardzo przyjemnie popatrzeć, no, jak poradzą sobie tutaj zawodnicy i kto awansuje do tych rozgrywek europejskich. Ciekawa informacja też na pewno dla fanów ENCE, może bardziej dla fanów Dychy i Hadesa, bo tutaj no, Hades mocno pomógł drużynie i faktycznie razem z Dychą robią dobrą robotę. Już w pierwszym meczu, w jakim Hades zagrał, wykręcił naprawdę bardzo dobre statystyki, grając na nieprzeciętnych przeciwników. No tutaj jest piękna akcja Hadesa, z przyjemnością jeszcze raz ją obejrzę.
Okay, but the pistols can't really make use of that smoke, so I'm not a big fan. Still, though, the push is continuing here, and the CTs are out of that smoke. Not really worse for wear, but Hades does take care of Heap, as it's 3 CTs left remaining to mount this comeback and get it done. Friberg on the kit.
Yeah, this is a tough retake for Dignitas, especially with a shot like that from Hades. Was that on burst mode? It sort of felt like it, as he gets himself a nice
No tutaj jak widać Hades troszeczkę inaczej gra niż na przykład s1mple, którego oglądaliśmy w poprzednim filmie. Tutaj u Hadesa jest może też technicznie bardzo dobrze oczywiście, ale tutaj więcej jest tego grania na informacje, czyli wychylanie się, sprawdzanie, bo nie jest taki aż pewien, że na pewno ten przeciwnik będzie, raczej spodziewa się, że może być, ale bardzo dobrze wykorzystuje te zebrane informacje, także Nie dziwię się, że taką dobrą robotę robi w ENCE. No dzięki pomocy Hadesa ENCE dostało się do finału turnieju LOOT.BET, 9. sezon, i zagrają w tym finale przeciwko Bułgarom z zespołu Fiend. Chyba miało być Friend, ale komuś się nie kliknęło R i już tak zostało. Także zagrają przeciwko Fiend. No i patrząc na poprzednie mecze, no nie będzie to jakiś super łatwy pojedynek. Raczej będą, no na pewno postawi Fiend opór, także myślę, że przyjemny do oglądania pojedynek. Mecz będzie do obejrzenia jutro. No większość z nas pewnie będzie w pracy lub na zajęciach, ale zawsze są oczywiście powtóreczki <laughs> i może gdzieś tam uda się złapać skrót, także na pewno też zobaczę. A teraz ciekawostka z Ukrainy. Naprzeciwko jednej z kawiarni, tak jak tutaj donosi Bub, jedna z najstarszych kawiarni internetowych, aha, kawiarni internetowych, dobra, u nas już tego nie ma. <laughs> Znaczy, może są, nie wiem, ale <laughs> dawno na pewno nie widziałem takiej popularnej, z której dużo ludzi by korzystało. No i tam naprzeciwko tej kawiarenki internetowej pojawił się billboard właśnie z wizerunkiem s1mple'a. Także no tutaj zawodnik został doceniony. Myślę, że na pewno dla fanów Navi coś pięknego. I bardzo się kojarzy to z akcją, która miała miejsce niedawno we Francji, gdzie w Paryżu były widoczne hologramy wyświetlone na budynkach z wizerunkiem ZywOo z Vitality. No tutaj na pewno troszeczkę mniejszy rozmach, <laughs> ale na pewno pokazuje to, jak bardzo Counter-Strike i w ogóle sporty elektroniczne przebijają się do mainstreamu, że raczej nie dziwi nas taki widok, raczej powoli wszystko zmierza w tą stronę, że gwiazdy sportu są na równi z gwiazdami e-sportu, przynajmniej w świadomościach graczy. Okej, z ciekawostek, jakie mamy dzisiaj, to już by było na tyle. Oczywiście zapraszam na counterstrike.info.pl, na naszego Facebooka i Discorda. Zachęcam do zostawiania łapek w górę pod filmem i zasubskrybowania kanału, żeby być na bieżąco i nie przegapić kolejnego przeglądu. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia jutro. Cześć!